Cześć, z tej strony Kornel i zagramy sobie dzisiaj parę rundek solo. Spróbuję wbić 100, 1300 pucharków, ale może nawet więcej, ale przejdźmy już do filmu. A więc zawsze już włączam grę. Dobra, tu mamy jakiegoś Colta. Co? Colt mnie zabił. XD. <laughs> Mały fail na początek filmu. Zawsze musi się zdarzyć. No cóż. Ultem mnie dobił. Jakby właśnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo na moich odcinkach słychać takie jakby wam to powiedzieć, takie jakby chrupania. Tylko że ja nic nie jem podczas nagrywań, tylko że jakby wam to powiedzieć, no tak wiercę się na krześle, o, to będzie dobre sformułowanie. Wiercę się na krześle i to po prostu tak dziwnie słychać, na przykład, bo tego normalnie to tak nie słychać nic prawie, ale pewnie wykrywarka głosu właśnie to tak jakby wykrywa i o, z Penny sobie zawalczę. W takim razie, tylko gdzie ona jest? Penny! Chodź. <laughs> XD. Dobra. I właśnie to trochę mi psuje nagrywki, nie chcę nic mówić. Ale no. Za niedługo też będę nagrywał z kolegą. I będzie słychać prawdopodobnie głos, bo tylko muszę na komputerze jeszcze Discorda pobrać, wtedy będziemy normalnie rozmawiać. I nie płacili, <laughs> nie, to nie jest reklama Discorda. Spokojnie.
Ale tylko po prostu mówię, że muszę się jeszcze zarejestrować, zalogować. Wtedy prawdopodobnie będziemy rozmawiać i grać. O, fajnie ten. I no, i ogólnie będzie <laughs> fajnie. No. Spodziewajcie się za niedługo też kolejnych filmów. Dzisiaj jeszcze prawdopodobnie jeszcze trochę będzie. Nie! O nie! Nie, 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 gościu, gościu. Kurde, zabił mnie. Łech. Łech, łech, łech. Dobra, plus 4 pucharki, nie najgorzej. Tu gram sobie teraz ponownie daję. Strasznie długo się wbija te pucharki. Jest strasznie upierdliwe. Bo za wina na przykład się dostaje tylko ledwo, nie wiem, 8 na może. Nie cierpię szelek w tej grze. Nie cierpię. Po prostu. No teraz tak naprawdę z tego wszystkiego tylko plus 1 dostałem, to fajnie. Jeju, dobra. Co by sobie tu wziąć? Może coś na mojej randze. Broka, potem Jessie. Czekaj, gdzie są? Albo Jessie, albo tego Colt. Dobra, biorę Colta. Prawdopodobnie za niedługo za parę dni będą odcinki z walki z robotami, ponieważ będzie event. Prawdopodobnie to nagram. Jestem jeszcze pewny do końca. Nie jest to pewne, ale prawdopodobne. Okej. Tam jest jeszcze skrzynka. Nawet dobry jest ten Colt. Może będę częściej nim grał. Ile on zadaje w ogóle? Jeju. Minę sobie to. Teraz poczekam, aż ktoś tu przyjdzie.
Misiek. <laughs> I ten Colt jest kozacki. Nie, ja teraz chyba Coltem będę grał. No i widzicie. Dostałem tylko 8, a na szkale to bym... Jakbym pierwszy umarł, to bym dostał minus 5. To strasznie szybko się spada z tych rangów. Okej. W takim razie kolejną rundę gram. Albo sobie na środek pójdę. Poczekam, aż mi zniszczy skrzynki. Albo obiję. Chociaż. By. Nie, on. O nie. O ty. Gościu! Gościu! O nie! Jeszcze ten. Kurde. No i widzicie, przed chwilą dostałem 8, a teraz mam minus 3. Teraz Jessie chyba biorę. Może bym Gina wziął? Dobra, biorę Gina. Ostatnio, na poprzednim, na szóstym odcinku nawet spoko mi się nim grało. Na szóstym, czyli na poprzednim. Jakby co. Okej. Sobie kolejny, kolejny i 50 HP zostanie, wiedziałem. Okej. Teraz gdzie on jest? Czekajcie. Tam go nie ma. Przed chwilą kogoś, a tam, a to ból jest, jeju, to ja nie idę tam nawet. Jeszcze Brock. O nie! Co? Jeszcze Frank przyszedł. Kurde. Dobra, nie jestem nawet. Co? A dostałem plus 1 XD. Myślałem, że dostanę 0. Dobra. Okej. W takim razie jeszcze kolejną skrzynkę.
Kurde, nie! Za dużo, za dużo. Za dużo ich jest, no czemu? Okej. Niestety nie ma żadnej skrzynki do otworzenia, ale no. Czekajcie, to jest. Okej. To w takim razie już będę kończył. Więc do zobaczenia do następnego odcinka i pa pa.